Cześć Polska. Michael tutaj. Kocham Polskę. Zwłaszcza ty. Wy. Bo piękny jesteście. Mądry. Przystojny. Ja widzę. Pamiętasz, mieszkałem w Kanadzie. Przeprowadziłem do Polski. Teraz około dziesięć lat temu. dziesięć lat temu, jest długo czas. I kiedy przeprowadziłem do Polski, dowiedziałem, że ludzie w Polsce chcą być siły. Chcą mieć, ufać. Chcą czuć dobrze. Okej. Jestem tutaj, żeby powiedzieć, już macie. Wszystko macie już. Wszystko. Nie musicie walczyć siebie. Nie musicie. Nie musicie walczyć ze mną, bo kocham cię. Kiedy mówię coś trochę złego, niemiłego, nie musisz walczyć ze mną, bo kocham cię, Polskę. Kocham was.